Mówili, że takich rzeczy nie da się zrobić w centrum miasta. Ale ja zawsze próbuję wyprzedzić czas. Nazywam się Marian Mazurek, prowadzę kancelarię prawną i chcę wydeptać zieloną ścieżkę w Warszawie. Budynek mojej kancelarii przy ulicy Puławskiej dziewięćdziesiąt dziewięć odbudowałem niemal od podstaw w dwa tysiące szesnastym roku. Wtedy też wprowadziłem nowatorskie rozwiązanie, czyli technologię geotermalną. W ziemi kryje się dziewięć sond, ale serce systemu jest w piwnicy. Ta nowoczesna instalacja zapewnia ciepłą wodę, centralne ogrzewanie i schładza pomieszczenia. Dzięki temu nawet latem obywamy się bez klimatyzacji. Kolejne urządzenie pozwala zaoszczędzić nawet dwadzieścia procent energii z drukarek i komputerów. Pracujemy, a jednocześnie zużywamy mniej prądu. Dbanie o ekologię to mój pomysł na funkcjonowanie w tym świecie. Myślę o tym i wdrażam różne rozwiązania i w domu, i w pracy. Na działce zamontowałem panele fotowoltaiczne, bo dobrze żyć ze świadomością, że mogę zrobić coś dla klimatu.